No dobra, zaczynamy w takim razie Hoia Baciu. Rumunia, rok 1999. Czyli jakieś 6 lat przed moimi narodzinami. Oczywiście żartuję. Powiem Wam, że w końcu RPG z takiego prawdziwego zdarzenia, czyli taki RPG, jaki lubię najbardziej. Oczywiście mniej gadam, ponieważ skupiam się na grze, więc nie będę Wam czytała. Ogólnie bardzo podobał mi się w sumie prolog zaczynający. Wiem też, że ta gra jest dosyć króciutka, bo to jest demo, więc po prostu zobaczymy, co my tutaj mamy z czym mamy do czynienia. Okej, klimacik jest taki chyba bardziej poważny.
Trochę przeszkadza mi to, że nie mogę biegać, ale dobra. O Jezus, paduwa! No kurde, no. Weźmiemy autowalkę, zobaczymy. Okej. Nie wiem, czy to był jakiś lag, czy co. Rozumiem, że ikonka odpowiadająca za manę chyba świadczy o naładowaniu broni, także propsuję za pomysł. Ale następna walka już raczej będzie taka normalna. A, okej. My tu mamy ogólnie szereg. Aha, że po prostu wybieram sobie. Okej. Mięsa nie zbieram. W ogóle zobaczmy, kogo my tu mamy. Michaila, Ladimira, Petru i Emila. Okej. Co mają w plecaczku? Zestawy medyczne, bandaże, apteczka. Ojej, to wygląda, jakbym dostała headshota jakiegoś. Ekwipunek. Karabin. Pistolet jakiś. Pistolet jakiś. Ja się nie znam na broni, więc nie będę się tutaj rozwodzić jakoś szczególnie. Wiecie, że jestem luźnym graczem, który lubi się zrelaksować przy takich gierkach. No. Dobra, pójdę tą stroną, bo według tej mapy wydaje mi się... Aha, jednak nie. Chciałam się pokierować, tak wiecie, na prawo i później do góry.
Nie, się tu stworzy. Dobra, myślę, że autowalka by nie była w sumie też taka najgorsza. Ogólnie Wam powiem, że na przykład gdy ja robię gry, to zazwyczaj jestem takim typem człowieka, że ciężko byłoby mi stworzyć grę akurat w takich klimatach trochę wojennych. Lubię takie gry, ale osobiście nie jestem nawet zbytnio... Myślę, że nie potrafiłabym tego ducha przenieść do takiej gry, więc zazwyczaj zatrzymuję się na średniowieczu z jakąś domieszką nowoczesności, która nie jest nigdy oczywiście mieszana z tym średniowieczem, z elementami fantasy, a bardziej zazwyczaj jest coś w stylu jakiegoś portalu do innego wymiaru, w którym właśnie jest troszeczkę inaczej, bardziej w naszym klimacie, z takiego typowego średniowiecza. No, tak to zazwyczaj u mnie wygląda. Okej. Aha, jednak nie okej. Może coś tutaj się kryje. No jednak nie. Chciałabym zwrócić uwagę na takie bardzo ładne, retrowską grafikę, czyli tilesety. Tak zielono, a jak jest zielony, to taka szmile na oczu. Okej. Mam nadzieję, że nie będę za nim latała i nie wyląduję w jakimś magazynie rodem z Silent Hill. <laughs> O, w magazynie nie, rodem z Silent Hill, ale za to w jakiejś jaskini.
Okej, moje ulubione zwierzaczki. Rozumiem, że trzeba jakoś grę przedłużyć, więc czemu nie walką? I ogólnie pomysł na walkę jest spoko, ale uważam, że gra jest bardziej nastawiona na historię. I walka jest zbyt monotonna. Niestety. Zbyt monotonna. Nie czuję takiego mocnego tutaj póki co rozwoju na postacie. Są praktycznie dla mnie identyczni, nie licząc innego rodzaju broni i lekkiego innego wizerunku, takiego dosłownie szczegółowego. No. Bym spokojnie ograniczyła z tych trzech walk z trzema wilkami do jednej walki z dwoma wilkami, ale to tylko demo, nie jest pełna wersja, także no. Okej. Jakby naprawdę gra się wydaje spoko, tylko nie, jest tak troszeczkę, jak dla mnie, trochę sztucznie przedłużona brakiem biegania, chyba że jestem jakaś, nie wiem, nieogarnięta i po prostu nie wiem, jak się biega, bo zazwyczaj wygląda to tak, że się biega na shifcie, ale no myślę, że jedna walka i możliwość biegania by znacznie uprzyjemniła mi tą grę. Okej, ale w końcu mamy jakąś odmianę. Muszę też patrzeć na Wladimira, żeby mi zaraz tutaj nie zaliczył wąchania kwiatków od spodu. Chociaż jestem ciekawa, czy jakby umarł, czy w takiej grze mogłabym go wskrzesić również. Zobaczmy, co ja mam za przedmioty. No dobra, rozumiem, że się rzeczy... Kurde, no nie, no jednak mi umarł. Słuchajcie, Przedmioty. Nie no, jednak nie mogę go przywrócić do życia. I nie dość, że nie mogę go przywrócić do życia, to dodatkowo, czy ja straciłam czasami to? No, nie powinnam tego tracić. Dobra, trzeba ich tutaj pokonać, bo zaraz skończy się game overem. Wiecie, ja rozumiem trochę, rozumiem, że walka w czasie rzeczywistym mniej więcej polega na takiej lekkiej strategii, ale nie wiem. Czasami mogę trochę ponarzekać, co? Po prostu lubię, gdy gra mi się przyjemnie. To jest dla mnie najważniejsze w grze. Jak się gra przyjemnie, no to gra jest spoko. A jak nie gra mi się przyjemnie, to z automatu, że tak powiem, no jest troszeczkę mniej przyjemnie, no po prostu. Ale dobra, o dziwo to, że te postacie dednęły, dla mnie jest tutaj czymś ciekawym, więc nawet nie jest mi żal, że umarły. Powiem Wam, że najciekawiej podoba mi się tutaj właśnie prowadzenie historii. Sam początek i później bardzo staranne wykonanie całej tej otoczki, wszystkiego jest naprawdę, naprawdę super. Uważam, że w pełnej wersji jakby to tak wszystko troszeczkę bardziej kupę upleć, to byłoby w ogóle super. Oj, zginie mi zaraz. Będę miała game over. Nie, nie mam game overa. To zginęło mi Vladimir, Petru i Emil. O, ale wstali, z martwych wstali, także jest okej. Już nie mają statusu śmierć, przynajmniej w tej scence. No dobra. Na razie uleczymy naszych trzech. Nie, no to jest bez sensu teraz w ogóle. <laughs> Trochę. Plecak i apteczka.
Nie, nie mogę. Dobra, mogłam się bardziej skupić na leczeniu. Okej, moja wina. Po prostu nie umiem grać. Uznajmy. Oj, chyba zaraz mnie wilki zaatakują. Pójdę w prawo. Jak najbardziej w prawo. Jezus, nie, sio, sio ode mnie. Jezus, zablokował się. Kurde, no. Dobra, na szczęście mam zapas apteczek i bandaży, także może nie umrę. Jezusiu. Okej. No cóż, jak zginę, to plus będzie tego taki, że film nie będzie za długi. No to czekanie mnie po prostu dobija. <laughs> Nie wiem, no. Bardzo lubię autora tej gry, ale to nie wiem, jakoś wolę, jak to ma taki bardziej systematyczny przebieg. Rozumiem zarys, szanuję zarys tej takiej walki, ale myślę, że czasami lepiej z czegoś zrezygnować i jeżeli to może uprzyjemnić grę, to czemu nie?
Przepraszam, ale ja nie lubię toporności. Wiem, że wtedy mogłam też bardziej w ten szereg pójść, inaczej ich ustawić i tak dalej, i tak dalej, ale wyczułam to, że przeżyję. Dobra, wyleczymy go sobie. No kurde, no. Dlaczego nie chcecie zmartwychwstać na moje bandaże? Bierzcie przykład z kolegi. Mam nadzieję, że to nie będzie ślepy zaułek. Czy... W ogóle powiedzcie mi, czy ja po prostu nie umiem biegać w wersji na 2003 rok, czy jak? Dobra, moi koledzy znowu zmartwychwstali. A to tylko gra, nie doszukujemy się tutaj jakiejś realności. Teraz pójdziemy do opuszczonego domu, z którego zaraz wybiegną kolejne trzy wilki. Mam nadzieję, że nie. Okej, i teraz w końcu nadszedł mój ulubiony fragment gry, czyli właśnie prowadzenie tej historii. I to mi się akurat bardzo podoba.
F. Ogólnie to spodziewałam się takiego rozwoju historii. Niestety to jest dosyć powszechne, że no właśnie, że zaczyna się od żołnierzy, a później mniej więcej tak jakieś duchy się pojawiają, albo zombie, albo jakieś inne wybryki rodem z Czarnobyla. Boże, przepraszam bardzo, ale nie no, czekajcie. Przepraszam Was bardzo, ale no jeżeli zginę, no to nie doprowadzę tej historii jakby do końca. I nawet nie wiem, czy chcę prowadzić tą historię do końca, ponieważ ta gra mnie niestety okropnie nudzi, męczy i nie wprowadza we mnie takiego jakby relaksu. No, po prostu te walki to jest najgorsza część tej gry. Więc zakończymy w tym momencie.